30% z matury z matematyki. Chciałoby się tak napisać te kilka pewniaków i mieć to raz na zawsze z głowy, co? Ale co z tego, że jak ci powiem, że na maturze będzie to, to i to, pst, to już 10%, może nawet nauczysz się schematu, ale i tak się wyłożysz. Dlaczego? Znając schemat na pamięć, masz bardzo wąską gałąź umiejętności i wystarczy, że zadanie będzie choć trochę niewygodne dla twojego sposobu i już go nie rozwiążesz. A coś mi się wydaje, że te zadania mogą być niewygodne, patrząc na ostatnią próbną. To, że zrozumiesz schemat, to nie znaczy, że umiesz takie zadanie rozwiązać. Szkoda więc twojego cennego czasu na uczenie się czegoś, co nie zadziała. Nie nauczysz się optymalizacji, bo nie umiesz funkcji kwadratowej. Nie nauczysz się funkcji kwadratowej, bo nie umiesz funkcji. Matematyka wymaga fundamentów i nieważne, jak bardzo sobie z nią teraz nie radzisz, jesteś w stanie się jej nauczyć, jeżeli tylko odpowiednio się cofniesz. Nawet tu. Nauczę cię do matury, zaczynając od samego dodawania z kursem EZMatura 2025, w którym możesz rozwiązywać zadania na interaktywnej platformie. Zadania otwarte sprawdzi Ci mój team, dopisując komentarze, dzięki którym uzyskasz postęp szybciej. Wiem, jak męczące potrafi być nierozumienie czegoś, szczególnie jak utkniesz i nie wiesz, co robić dalej. Dlatego otrzymasz dostęp do naszego prywatnego serwera Discord, na którym rozwiejemy każdą Twoją wątpliwość na czacie lub grupowych spotkaniach. Zdana matura albo zwrot pieniędzy. Dowiedz się więcej na stronie eskursy.pl.